Pożałujesz tego!
Stać!
Słucham.
Chciałem ci się tylko przyjrzeć. Wygląda na to, że masz pieniądze. Możesz wejść.
Czy coś się w końcu zmieni?
Stój, nieznajomy!
Nie wiem już, w co wierzyć.
Jestem Lotar. Nasz dowódca, Lord Hagen, powierzył mi zadanie informowania wszystkich przybyszy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Możemy jedynie przeczekać.
Mieszkańcy miasta znikają bez śladu, więc wszyscy muszą przestrzegać ustalonych...
I tak tego nie zmienisz.
Muszę iść.
Przyszło mi to do głowy.
Zaczekaj. Nie znasz nowych przepisów obowiązujących w mieście.
A tam, to tylko gadanie.
Na razie.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
I tak tego nie zmienisz.
Witaj w moim sklepie, nieznajomy.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Jestem Bosper. Wyrabiam łuki i handluję futrami.
Nikt o tym nie wie.
Co cię sprowadza do Khorinis?
Ode mnie tego nie dostał.
Szukam pracy.
O tym było wiadomo od dawna.
Hmm, przydałby mi się nowy czeladnik.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Poprzedni zrezygnował dwa dni temu. A więc znasz się trochę na polowaniu?
To tylko gadanie.
Cóż.
Mogę cię nauczyć, jak się obdziera ze skóry zwierzęta. Dobrze ci zapłacę za każdą skórę, jaką mi przyniesiesz.
Czy coś się w końcu zmieni?
Możemy jedynie przeczekać.
A co, jeśli chcę pracować dla innego mistrza?
Eee, bzdura.
Skąd ty to znowu masz?
Harad i Mateo mają czeladników.
Mnie mówili co innego.
Alchemik Konstantino to samotnik. Od lat nie miał ucznia.
Trudno być tego pewnym.
A co do Torbena, no wszyscy wiedzą, że jest kompletnie spłukany.
To naprawdę
Pewnie nie miałby ci nawet czym zapłacić.
Mam swoje zdanie.
Z kolei ja pilnie potrzebuję czeladnika.
To naprawdę nie mój problem.
No i dobrze płacę. Ale niezależnie, gdzie się chcesz zatrudnić, i tak potrzebna ci będzie zgoda
Dokładnie tak, jak mówisz.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
wszystkich mistrzów z dolnej części miasta.
Ode mnie tego nie dostał.
Dlaczego twój czeladnik zrezygnował?
No popatrz, już mi lepiej.
Powiedział tylko, że w okolicy zrobiło się zbyt niebezpiecznie.
Przyszło mi to do głowy.
Jeśli to cię naprawdę ciekawi, możesz go zapytać.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nazywa się Bartok. Pewnie kręci się gdzieś koło oberży Koragona.
Trzymać od tego z daleka.
Przejdź koło kuźni, a dalej prosto.
To przecież wiadomo od dawna.
Trudno być tego pewnym.
Muszę się dostać do górnego miasta.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Tam, gdzie są paladyni, zapomnij o tym.
Przyszło mi to do głowy.
Musiałbyś być szanowanym obywatelem albo przynajmniej mieć porządną pracę.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie zasłużył sobie na to.
Obcy nie ma szans się tam dostać.
No popatrz, już mi lepiej.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Zanim cię przyjmę, muszę oczywiście wiedzieć, czy w ogóle się nadajesz.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Co mam dla ciebie zrobić?
Czy coś się w końcu zmieni?
Nauczę cię, jak obdzierać ze skóry zwierzynę, a ty mi przyniesiesz, no powiedzmy, pół tuzina wilczych
Nie wiem już, w co wierzyć.
Czy coś się w końcu zmieni?
futer. Wtedy będę wiedział, że opanowałeś swój fach.
Trudno być tego pewnym.
Jeśli nie zajmie ci to całego życia i skóry będą w znośnym stanie, to cię przyjmę.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Albo e, będziesz mógł nająć się u innego mistrza,
Nie może tak dalej być.
Niedobrze.
jeśli tego naprawdę chcesz.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Naucz mnie, jak obdzierać zwierzynę ze skóry.
Dobrze.
To rzeczywiście prawda.
Słuchaj, to dość proste. Ostrym nożem rozcinasz brzuch zwierzęcia.
Mówią to i owo.
Potem robisz małe nacięcia po wewnętrznej stronie łap i ściągasz skórę.
Ode mnie tego nie dostał.
Przynieś mi te wilcze skóry, to zobaczymy.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Co do tych wilczych futer.
Umawialiśmy się na pół tuzina, no ale masz jeszcze czas. Ruszaj i przynieś mi te skóry.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
No popatrz, już mi lepiej.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
A człowiek pokonał bestię.
Trudno mi w to uwierzyć.
A tam, to tylko gadanie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Hej!
Czego chcesz? Za darmo niczego tu nie daję.
Potrzebuję leczenia.
Co, jesteś ranny?
Nie.
Wynoś się więc, bo zaraz będziesz ranny.
Że pewnego dnia bestia powróci.
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Chcę się uczyć u innego mistrza.
Przyszedłeś po moją zgodę? Hmm, jeśli chodzi o mnie, możesz się uczyć u kogo tylko chcesz.
Chcę terminować jako czeladnik u ciebie.
U mnie? Nie! Miałem już wątpliwą przyjemność posiadania czeladnika. Jeden raz mi wystarczy. Poświęciłem wiele lat na jego naukę, a na koniec ten biedny głupiec się otruł. Wstąp na nauki do któregoś z innych mistrzów.
Co muszę zrobić, żeby zostać twoim czeladnikiem?
Ech, moje sumienie nie zniosłoby ciężaru śmierci kolejnego dyletanta. W okolicy rośnie mnóstwo różnorodnych ziół. Wykorzystane w różnych kombinacjach dają zdumiewające efekty. Prawdopodobnie nie znasz nawet połowy z nich. Ech, masz. Oto lista najważniejszych roślin. Przynieś mi po jednej z każdego rodzaju, a wtedy zastanowię się, czy przyjąć cię na czeladnika.
Ale tam, gdzie stanął Adanos, ani Innos, ani Beliar nie mieli żadnej władzy.
Pokaż mi swoje towary.
W miejscu tym ład i chaos współistniały w harmonii. Tak oto powstało morze.